Bonjour kochani, Krzysiek z tej strony, Kolorower, Krzysztof Jędrzejczyk. Zapraszam Cię na dzisiaj odcinek znowu troszkę o życiu, wymuszony nieco przez bohatera do dzisiejszego odcinka, moje Renault Grand Espace z 2008 roku, które <laughs> mimo swoich dobrych początków we Francji aktualnie nieco zaniemogło. Nie będzie teraz tego słychać, bo ostatnio coś trochę lepiej jest, ale silnik nie chodzi na wszystkich cylindrach, trzeba wymienić świece, coś tam z cewkami zapłonowymi i tak dalej, i tak dalej. Dlatego wykorzystuję ten moment, że oddalę się trochę od morza, rower spakowany. <laughs> Jedna usterka, od razu powiem, bagażnik otwiera się tylko od środka, dlatego trzeba tam wskoczyć. Jedziemy sobie z Espacem do Cagnes-sur-Mer do mechanika i ja wam przy okazji opowiem parę rzeczy o tym, jak się tutaj z samochodem w ogóle funkcjonuje. Zwłaszcza z tak kapryśnym jednak, bo przyznaję, że te wszystkie ploteczki i rzeczy, które się mówi o Renault Espace, na przykład nie otworzyły mi się teraz lusterka. Może go zgasimy i zapalimy jeszcze raz. I co on na to? O, teraz się otworzyły. Nie no, ma stary dziad 336 tysięcy przebiegu. Taką śmieszną kartę tutaj hands free akurat w tej wersji. Nie trzeba jej wkładać do czytnika, ale żeby nie zginęła, można włożyć. No i jedziemy. Jedziemy, ja zostawię ten samochód pewnie u mechanika na trochę, a w międzyczasie opowiem wam o tym, jak się tutaj z samochodami postępuje pokrótce. No i pojedziemy sobie w jakieś fajne miejsce tam ponad Cagnes-sur-Mer, żeby też nie było tak, że gadam tylko z samochodu, no bo za chwilę go nie będę miał. Do przejechania jakieś, ja wiem, 10 km, 15 powinno dać radę, no i widzimy się za moment. Ale kolejki na stacjach? Kurczę, chciałem jeszcze zatankować trochę, żeby nie oddawać do mechanika na biedzie, ale chyba będę musiał. W każdym razie krótka historia, zanim się przesiądziemy na rower, bo to przecież o rowerach miało być, ale skąd się ten Espace wziął u mnie? Ja zawsze chciałem mieć duży samochód, znaczy dojrzałem do tego, żeby mieć duży samochód pakowny, taki w ogóle instytucja minivana, już teraz trochę zapomniana, jest w ogóle super, szkoda, że nie jest kontynuowana. Natomiast ja przesiadłem się ze Skody Superb dwójeczki kombi poliftingowej, między innymi dzięki pobytowi tutaj, gdzie przez pierwszy rok byłem z tą Skodą tutaj, o, tu muszę skręcić, przepraszam. Może wam teraz pokażę zamiast siebie, to pokażę wam, jak tutaj wyglądają drogi. Będziemy teraz sobie skręcać w lewo. I teraz ta Skoda okazała się tutaj takim nie do końca dobrym pomysłem, bo niezbyt w sumie pakowna, bo to jednak zwykłe kombi z niską linią dachu. Przepraszam was tutaj, że się tak wtryniłem, ale będę teraz obtrąbiwany zaraz. Natomiast Skoda raz, że była taka za luksusowa tutaj, ładniutka, bez żadnej rysy, a to, co już kiedyś mówiłem w innych filmach, że tutaj się nie dba aż tak o samochody i parkuje się na styk i ludzie się wciskają i sam to widziałem wiele razy, że ludzie się po prostu rozpychają tymi samochodami, zderzak jest po to, żeby się zderzać. Tu ładna ulica w Cagnes-sur-Mer. No i tak też to wnętrze Skody było, ja bardzo lubię jasne wnętrza samochodów, co jest też kontynuowane w tym Espasie, o teraz będzie widać, ale jest mocno styrane, a w tej Skodzie było piękne, bo kupiłem je od takiego fanatyka. No i ja dojrzałem do tego, że na drodze eliminacji rzeczy, które mnie martwią, wyeliminowałem tą Skodę ze swojego życia, bo tam przeżywałem wszystkie rysy i brud na tapicerce i wiem, że wiedziałem, że będzie to miało wpływ na cenę sprzedaży późniejszej i mnie to stresowało, więc sobie wymieniłem tą Skodę. Odzyskałem przy okazji trochę pieniędzy, bo ona była też dosyć drogim samochodem, no 55 tysięcy zapłaciłem. Plan był taki, żeby odzyskać z 25 tysięcy, <laughs> zmniejszyć sobie zadłużenie i kupić coś innego, starszego, o co mniejsza będzie dbać wizualnie i dzięki temu będzie się żyło na większym luzie. No i tak pojawił się ten Renault Grand Espace na liście, jako samochód bardzo pakowny, no bo tutaj można fajnie sobie fotelami operować. Teraz mam 3 włożone z tyłu, ale złożone na płasko, a 2 jeszcze są w garażu, może być 7, a jak się wyjmie 5 foteli z tyłu, to się robi naprawdę kamper i ciężarówka. Natomiast no nie był to jakiś specjalnie udany zakup. Przede wszystkim, bo był pośpieszny, bo długo nie mogłem sprzedać Skody, a nie miałem też pieniędzy, żeby wcześniej kupić tego starego Espace'a, musiałem to zrobić z pieniędzy ze Skody. Jakimś cudem nikt tej Skody nie chciał kupić. Podpowiem, bo miała jasne wnętrze i panoramę, a Polacy się boją tych dwóch rzeczy, bo panorama się psuje i jest za gorąco latem, to jest bzdurą, a jasne wnętrze się brudzi, co jest bzdurą, bo czarne też się brudzi, tylko po prostu nie widać tego brudu. Poza tym jasne wnętrze i panorama to jest super połączenie. Ja kocham jasność, kocham światło, kocham jak jest jasno w samochodzie i nie wyobrażam sobie czarnego samochodu, czarnego wnętrza. Nie o tym ten odcinek. No i tak sobie tym Espacem jeżdżę, oczywiście kupiłem go na szybko, bo długo nie mogłem sprzedać Skody, chciałem jak najszybciej wyjechać z Polski. Trafił się pod domem, obejrzałem, przejechałem się, następnego dnia kupiłem. Oczywiście, kurde, nie planowałem, kupiłem najfajniejszą, ale zarazem najtrudniejszą w obsłudze wersję z silnikiem 3,5 V6 Nissana z instalacją gazową, 250 koni. Pomyka to wspaniale, jest w automacie, ale problem z tym samochodem jest taki, że jak się zacznie psuć, to dostęp do silnika jest bardzo ciężki, bo ma bardzo małą komorę silnikową i Ja właśnie cierpię na usterkę pierwszego cylindra, który jest z tyłu, za silnikiem. No i dostanie się tam do wtrysku i do cewki zapłonowej i do świecy jest utrudnione, dlatego zabulę strasznie. Innym razem może opowiem historię o tym samochodzie. Na razie przejechałem 7000 km i zaczęły się pierwsze problemy. Nie otwiera się bagażnik z zewnątrz, trzeba wejść do wewnątrz i pomerdać przy zamku. Nie otwierają się lewe tylne drzwi od zewnątrz, nie otwiera się prawa tylna szyba w drzwiach. Na szczęście z przodu jeszcze wszystko działa, klima działa, szyberdach się otwiera. No ale lista problemów drobnych się powiększa. Zostawię teraz u tego mechanika pewnie jakiś gruby hajs, bo niestety tutaj robocizna mechanicza kosztuje bardzo dużo. I no mam nadzieję, że z 200 euro kurde max zostawię. Jeszcze wam opowiem trochę o samochodach już jak będę jechał na rowerze, bo teraz będę się raczej zbliżał do tego mechanika. No i to tyle w skrócie. No ze Skody udało się trochę tam pieniążków oddać, ale w to Renault wpakowałem już dużo pieniędzy i nie używam go jakoś dużo ostatnio właśnie z powodu tej awarii jednego cylindra. Silnik działa, ale już strasznie się telepie. No, niezbyt udana decyzja zakupowa robiona pod presją czasu. Okazało się później, że i tak nie musiałem się tak śpieszyć, bo przez problemy rodzinne nie musiałem aż tak, znaczy nie mogłem aż tak szybko wyjechać. Zostałem finalnie w Polsce miesiąc dłużej, no i jakbym poszukał tego samochodu dłużej, może bym kupił inny, ale z drugiej strony wszystkie te egzemplarze Grand Espace, to znaczy Renault Espace czwartej generacji, to jest lider rankingów zawodności <laughs> samochodów i mimo szczerych początkowych chęci i nadziei, chyba to potwierdzam, że w nim się psują bardzo różne rzeczy co chwila. No i dostarcza emocji. No, mam nadzieję, że następny będzie mniej awaryjny. Marzy mi się jakiś taki niezawodny busik, jednak trochę większy osobowo-towarowy, żeby wozić tutaj ludzi z rowerami i turystycznie tutaj was oprowadzać, bo jak 7 lat sprzedawałem wam ładne ciuszki, to teraz będę wam chciał sprzedać ładne widoczki i doznania. Taki jest mój plan na najbliższe lata i zamierzam go bezwzględnie realizować. Mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. I jeszcze tylko na koniec części z samochodu dodam, że bardzo lubię ten samochód, polubiłem jazdę nim, jest wspaniała. Ten samochód jest tak wygodny, uwielbiam siedzieć wyżej. Nie wyobrażam sobie teraz powrotu do zwykłego samochodu osobowego, gdzie siedzi się dupą na asfalcie. Jest mnóstwo miejsca, jest wspaniale przeszklony. Dlatego zostałem fanem vanów, minivanów, pakownych, dużych samochodów z dużą ilością światła wewnątrz i miejsca, no po prostu rewelacja. No samochód jest kosmiczny, chciałem się przekonać na własnej skórze, jak ta technologia francuska słynna wygląda. Jest super, jest tak kanapowo miękki, że aż po prostu przesadnie. Natomiast no usterkowość niestety jest na wysokim poziomie i jeszcze dam mu jedną szansę.
Przy następnej usterce za więcej niż 300 euro myślę, że już pójdzie do kasacji albo nie wiem, no postaram się go sprzedać, póki jeszcze jeździ. Ale powiem wam, że wrażenia z jazdy są super. Zakochałem się w tym samochodzie i chciałbym mieć, no nie wiem, chciałbym go jeszcze trochę podtrzymać na chodzie, no ale nie za wszelką cenę, no bo i tak jak to mam mi pożerać wszystkie pieniądze, no to jest bez sensu, ale polecam wszystkim chociaż raz się przejechać Renault Espace czwartej generacji, jest super <laughs> samochodem, naprawdę trochę inne spojrzenie na samochód i no doznania są niezapomniane, niestety dosyć kosztowne. No i trup zostawiony. Nie wiadomo jeszcze, ile to będzie kosztowało. Zobaczcie, to jest taka... Pan się... Nie będę tutaj filmował warsztatu, bo tak nie wypada bez zgody. Ale pan jest tutaj, pan jest chyba z Mołdawii. Nazywa się Mario, prowadzi Mario Garaż w Cagnes-sur-Mer. Naprawia samochody wszystkie. On w ogóle też zajmuje się odrestaurowywaniem samochodów zabytkowych. Różnego rodzaju dziwnych wynalazków. Dlatego no mój Renault Espace 3,5 litra V6, czyli taki dziwoląg, trafia w dobre ręce, niestety, <laughs> albo stety dla nich, ceniące się bardzo. Zobaczcie, w ogóle warsztat schowany gdzieś między jakimiś uprawami, grządkami, szklarniami i tak dalej, i tak dalej. No jedziemy sobie teraz, ja pojadę sobie teraz trochę w góry. Muszę sobie zastartować swój Wahoo. Tam wam jeszcze opowiem chwilę o tym, jak się tam samochodem obcuje we Francji, jakie są moje spostrzeżenia i jakieś jeden, dwa widoczki ładne i tyle. Dajcie mi po prostu jeszcze znać, czy tego typu wątki też was interesują, to chętnie się wypowiem, bo o tym samochodzie to mógłbym mówić godzinami. Aj, no i kończąc wątek tych moich zakupów i sprzedaży różnych średnio udanych, no ja to... Kurde, moja pierwsza połowa życia to jest koncert jakichś złych decyzji, często wykonywanych w pośpiechu i pod presją różnych czynników. Oj. Mam nadzieję, że 40, która mnie czeka za 3 miesiące, 4, dobra, 4, będzie tym punktem zwrotnym, kiedy w końcu nauczę się. Znaczy, nie, to jest kwestia nie nauczenia się, to jest kwestia nie bycia pod presją niczego, bo decyzje podejmowane pod presją są przeważnie złe. W każdym razie ze Skody uwolniłem sobie, w końcu ją sprzedałem za 47, pod presją czasu właśnie. Jakbym poczekał, to bym sprzedał pewnie za 5 dych. No ale nie mogłem. No i kupiłem Espace'a za 23. Z pełnym bakiem, co prawda, gazu i benzyny to jest 800 zł jeszcze, powiedzmy, w gratisie. Natomiast, no uwolniłem z tego Z 15 aka, bo niestety wsadziłem w tego Espace'a na starcie pakiet startowy 6 koła. No długa historia. Ja się teraz chwilę popasę na moich tutaj winogronkach, które już wiem z poprzednich wycieczek, że tu są. A później sobie pojedziemy nie do Saint-Jeannet, może już poznajecie tą drogę, tylko trochę wyżej i tam wam opowiem jeszcze o tym, jak się użytkuje samochód tutaj w tej Francji. Samochód też na polskich blachach, bo jest nielegal. Bandyta nie przerejestrował. No, to będzie takie przepisy, a rzeczywistość to teraz wybaczcie, ale muszę sobie trochę jeszcze tutaj darmowe jedzonko pokorzystać i trzeba będzie wydawać pieniążka w sklepie. Patrzcie, jakie wspaniałe. No. Dobra, chyba z godzinkę mi się tu zajdzie. No, kochani, będę musiał troszkę zmodyfikować moje plany. Nie zabiorę was chyba w miejsce docelowe, które chciałem, żeby było sceną główną mojego nagrania dzisiejszego, ale jest trochę późno i trochę zimno momentami, bo pamiętajcie, że to nie jest to Côte d'Azur, to nie jest Hiszpania Południowa, żeby tutaj było cały czas 25 stopni. Tutaj jest po prostu jesień, która się powoli, powoli zaczyna i różnice temperatur w słońcu, a w cieniu są bardzo, bardzo duże. No i powoli być może będzie czas na odnalezienie mojej torebki na kierownicę od Batu Bicycle Bags, której będę woził swoje różne ciuszki zapasowe, cieplejsze, chłodniejsze i tak dalej, i tak dalej. No bo tutaj widać już, że jesień jest niestety bardzo, bardzo blisko. Także jesteśmy teraz w Carros, przepraszam bardzo, takiej malutkiej miejscowości, oczywiście położonej wysoko w górach. Proszę bardzo, jaki ładny misiek. Zaraz wam tutaj pokażę, kurczę, co się tutaj wydarzyło i co się tutaj dzieje. Taki ładny widok. No, trzeba będzie, kurczę, uciekać przed ochłodzeniem. Słuchajcie, a jeszcze patrzcie sobie tutaj, jaka jest ładna miejscowość. No kolejna z ładnych miejscowości położonych wysoko, wysoko, na wysokości 500 metrów powyżej poziomu morza. No i jak to z tymi samochodami jest, słuchajcie, no tutaj Polacy jeżdżą przeważnie na polskich samochodach, to znaczy na polskich blachach, jak to się ładnie mówi. Raz na rok trzeba się na przegląd zjawić w Polsce, zrobić sobie wycieczkę, przywieźć sobie tańsze towary żywieniowe i nie tylko z Polski. Innych sposobów załatwienia przeglądu nie polecam. Tu jednak chodzi o bezpieczeństwo. Natomiast, no, zobaczcie.
Takoż ja też czynię na razie. Mam sobie ten swój samochód na polskich blaszkach i na przykład te części teraz do niego świecę i świecę. I co ja tam kupiłem? Jakieś elementy wtrysku. Zanabyłem dużo taniej jednak niż tutaj. Natomiast no niestety zapłacę pewnie dużo za robociznę. Tu jest po prostu, no, godzina pracy we Francji jest kosztowniejsza niż w Polsce, dlatego pewnie mam nadzieję, że zapłacę no z 200 euro to max, no nie chciałbym płacić więcej. No i tyle. I słuchajcie, no na razie sobie pojeżdżę tym Espacem. Mam nadzieję, że on się jeszcze do czegoś tutaj nada. I mam nadzieję, że posłuży jeszcze też na przykład wam do odbierania was na przykład z lotniska. Po to miał być ten samochód właśnie taki duży, żeby do tego służyć. No. Jak tutaj wygląda sytuacja, dlaczego na przykład Polacy niechętnie mają te samochody na francuskich numerach? Bo, proszę ja was, ubezpieczenie, chodzi o koszty. Ubezpieczenie jest drogie. Koszty ubezpieczenia to jest około 80 euro wzwyż za miesiąc. I to faktycznie, ja dokładnie nie wiem, co jest w tym pakiecie, o ile w ogóle to jest pakiet, a nie tylko podstawowe, ale no przyznacie, że w Polsce jednak można to taniej załatwić. No i można jeździć samochodem na polskich numerach za granicą. Oczywiście tam zawsze w ubezpieczalni trzeba podać, ile się będzie za granicą, miesięcy i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, przepisy. Niektóre są trochę martwe. Nie wiem, właściwie to też jest taki tutaj przepis, że można jeździć samochodem, jeżeli tu się mieszka już na stałe, no to samochodem na obcych numerach rejestracyjnych można jeździć, proszę bardzo, można jeździć rok, a po tym roku trzeba samochód przerejestrować. Także ja się będę martwił za niedługo, natomiast na razie po prostu jest plan, żeby sobie pojeździć tym samochodem, który jest. On się <laughs> pewnie nie pożyje już długo. Ma 350 tysięcy prawie przejechane i nie wróżę mu jakiejś świetlanej przyszłości. Natomiast jeszcze co do samochodu, no to tutaj faktycznie samochodem się fajnie jest mieć samochód, bo można dzięki niemu wydłużać sobie różne trasy i zwiększać zasięgi. Nie tylko przy pomocy pociągu, ale też przy pomocy właśnie samochodu. No i wystarczy odjechać 50 km w jedną ze stron i zupełnie się otwiera przed wami jakieś nowe otoczenie.
No i tyle, no jesteśmy, zobaczcie, jesteśmy tutaj na granicy dwóch światów, jak ja to mówię. Tu jest ta rzeka War, dolina rzeki War, która dzieli to lazurowe wybrzeże na dwie połowy. My jesteśmy na tej połowie niższej, takiej zachodniej, która ma góry do 1500 metrów, natomiast tam jest po drugiej stronie tej nicejskiej, monakijskiej, włoskiej jest do 3000 metrów i tam są zupełnie, zupełnie inne góry, ale to wszystko, tak jak mówię, jest osiągalne między innymi dzięki posiadaniu tutaj samochodu. Czy eksploatacja samochodu jest droższa? Jest droższa, no. Droższe są części, droższa jest usługa, sama usługa wymiany, mechaniczna usługa. Paliwo jest odrobinę droższe, euro 70 kosztuje teraz PB95, LPG kosztuje 0,7 euro. W ogóle z tym LPG to są sceny, bo często go po prostu nie ma, to nie jest jakieś super popularne paliwo tutaj i trzeba się często najeździć, żeby go znaleźć. No i tyle, no właściwie na przykład policji, kontroli policji tutaj praktycznie nie miałem nigdy. Praktycznie i teoretycznie też nie. Nie ma tutaj zbyt dużo policji i jakoś się na razie nie musiałem tłumaczyć z tego mojego pobytu czy z rejestracji. No i tyle, no raczej będę się tym samochodem moim kierował do Polski na przełomie roków, lat, <laughs> bo trzeba będzie przegląd techniczny zrobić. No jak mnie już będzie wkurzał ten samochód, to go po prostu sprzedam pierwszemu chętnemu i no będę myślał, co tutaj zrobić, żeby jakiegoś sobie busika skombinować większego, bo chciałbym was po prostu tutaj i nie tylko was, ale wszystkich innych chętnych troszkę po tym lazurowym pooprowadzać i poobwozić, a do tego busik by mi się właśnie przydał. Słuchajcie, no to jest taka zajaweczka, niestety no ja się będę powoli chyba jakoś przyspieszał, żeby mnie nie zastała 18 w tych górach, bo no będzie wtedy zimno, a ja nic nie wziąłem i to jest taki reminder dla mnie, że tutaj warto jednak już coś sobie tam wygrzebać z tej szafy. I tyle, no trzymajcie kciuki, żeby ten samochód mi się jakoś tam nie... żeby udało się go naprawić i żeby to nie kosztowało jakieś 1 000 000 euro. Mam na to jakieś odłożone 150? <laughs> Chyba nie starczy. No ale nic, trudno. Mam nadzieję, że się uda. Podrzucajcie tematy na kolejne filmy. Ja wam tutaj będę bardzo chętnie uchylał rąbków tajemnicy wielu na temat przebywania tutaj. I w ogóle po raz pierwszy jestem też w Carros od strony tej zewnętrznej, od strony Starego Miasta. Tu jest, tak jak mówię już często, jest więcej po prostu, znaczy jest tyle miejsc do odwiedzenia i tyle do zobaczenia, że życia nie starczy na obejrzenie wszystkich atrakcji w rejonie w promieniu 20 km, a to co dopiero myśleć o Jakimś wychylaniu się poza to wszystko. Dobrze. Miejmy ten odcinek już z głowy, bo już zbliżamy się znowu do niepokojącej długości. Także cisnę, cisnę, żegnam się z Wami z Carros i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A bientôt. Bizu, bizu. Ciao, ciao.